Witam. Dlaczego taka teza? Otóż pierwsze takie stare organy, które miały miechy napędzane siłą ludzkich mięśni, były zbudowane, nazwałbym to muzycznie poprawnie. Czyli siła nacisku klawisza decydowała o głośności dźwięku danej piszczałki. Czyli działało to jak klawiatura dynamiczna, którą omawiam w tym tu filmie. Natomiast później pojawiły się już organy, które miały różnego rodzaju sprężarki i ulepszenie w postaci elektromagnesów. Czyli naciskając klawisz, nie było tu systemu drutów, dźwigni, popychadeł robionych na przykład z listewek i one otwierały nam piszczałkę, wpuszczały powietrze do piszczałki, tylko naciskaliśmy, zwieraliśmy styk, on otwierał elektromagnes otwierał dopływ powietrza. Przykład takiego rozwiązania możecie zobaczyć tu w filmie.
Let's hear the bass.
No chyba nie muszę omawiać, jak to działa. Dość dobrze to widać. Jaka zaleta? To jest oczywiście jakiś tam model, tak mi się wydaje, więc klawiatura jest blisko tutaj tych elektromagnesów. W rzeczywistych organach te piszczałki mogą być rozlokowane na dużej powierzchni i elektromagnesy znajdują się blisko piszczałki. Dochodzi główny przewód doprowadzający powietrze i elektromagnes i jakiś kanał doprowadzający powietrze do piszczałki. Zaleta, że klawiaturę możemy umieścić gdzie tylko zechcemy. Możemy nawet ją przemieszczać, bo to jest tylko ileś tam w najprostszym wykonaniu przewodów. Wada, no niestety Nie ma klawiatury dynamicznej, czyli siła nacisku na klawisz nie będzie odzwierciedlana w dźwięku. No i powiem szczerze, nie wiem, czym tak się zachwycają ludzie tą muzyką organową, gdzie no to jest, <laughs> powiedziałbym, dla głuchych, tak? Takich, co mają cyfrowy słuch 0,1. Odróżniają gra się od nie gra się. Akustyka pomieszczenia robi pewne rzeczy, ale to bardziej chodzi o zanik tego dźwięku, pogłos i można to wykorzystać do tego, aby no powiedzmy ubarwnić, zniwelować to, że nie mamy klawiatury dynamicznej. Nie znam dokładnej budowy takich organów z elektromagnesami, to znaczy, czy one, bo tak mi się wydaje, że one mają dużo więcej piszczałek niż te, gdzie mamy różne cięgna, krótko mówiąc klawiaturę dynamiczną, bo wtedy są piszczałki po prostu mniejsze, z których dźwięk będzie cichszy, dlatego potrzebujemy też więcej klawiszy lub te tak zwane rejestry, które nam, można powiedzieć, zmieniają zestaw piszczałek, których używamy. Oczywiście to jest duże uproszczenie, a poza tym, jak mówię, nie znam dokładnie budowy takich organów. Niewiele wiem, tyle co z Discovery. No, z rzeczywistym instrumentem miałem styczność, mogłem trochę zapoznać się z budową, ale to były klasyczne organy. Miały już co prawda sprężarkę, ale jeszcze były stare rozwiązania. Po prostu sprężarka była podłączona pod te same wyprowadzenia co miechy. Jak nie będzie prądu, to w tym kościele będzie można grać. Tylko potrzeba dwóch ludków, którzy będą, że tak powiem, pedałować. Jak będę miał jeszcze okazję być tam, to porobię fotki. Wtedy jakoś nie pomyślałem, znaczy nie pomyślałem, że będę miał możliwość obejrzeć sobie, jak to jest zrobione. No i tam to jest, powiedzmy, ołtarz na stałe. Już tej klawiatury nie przesuniecie. Teoretycznie można by, ale jest to dość skomplikowane. I nie wiem, czy zauważyliście, ale często organista siedzi tyłem do ołtarzu, na którym jest ksiądz. Wcześniej mówiąc o ołtarzu, słyszałem czasami takie nazwy, które nie dotyczą ołtarzu tego w kościele, tam gdzie kleryk przemawia, gdzie pedofil przemawia tylko, znaczy pierze mózgi, tylko na przykład w parowozach jest ołtarz. To jest właśnie ta główna część, w której mamy palenisko, wszystkie zawory, wskaźniki. No i taka tam właśnie klawiatura i te piszczałki, to gdzieś tam spotkałem taką nazwę ołtarz. Myślę, że temat może być dla niektórych ciekawy i zaskakujący. Zakładam, że raczej każdy był kiedyś tam w kościele albo słyszał, widział w telewizji, bo przecież nie tylko kościoły są z organami w wierze katolickiej, tylko praktycznie każdej. Bywa, że odbywają, takie głupie, no. Zdarza się, że odbywają się w kościołach koncerty organowe. Ktoś mógł być na takim kościele, nie szedł tam po, nie wiem, z powodów ducha, tylko raczej ciała. No i dajcie znać w komentarzu, czy wiedzieliście, jak to generalnie jest zbudowane, że są dwa takie rozwiązania. A ja, o ile będę miał możliwość, porobię fotki. No jest tam tych różnych cięgien naprawdę sporo i rodzi to pewne problemy. Jeżeli mamy takie organy, gdzie mamy 3, 4 klawiatury jedna nad drugą, to można je tak ustawić, że naciskając klawisz, może to postaram się pokazać. Załóżmy, że mamy 3 klawiatury. To będzie widok z boku. Tak, jeden klawisz jednej klawiatury, drugi, drugiej, znaczy pierwszy drugiej i pierwszy trzeciej. One są od siebie niezależne, ale można je połączyć, aby naciśnięcie tego wyzwalało ten, a naciśnięcie tego wyzwalało ten. Ale wtedy siła nacisku tu jest potrzebna trzykrotnie większa. Trzeba się namęczyć. Natomiast jak mamy to z elektromagnesami, nie ma problemu, bo nie naciskamy fizycznie, nie musimy tego klawisza też przesunąć, tylko robi to już, no powiedzmy, elektronika. Tak naprawdę odpowiednie połączenia elektryczne.
I tak to mniej więcej wygląda. Jeśli ktoś zna lepiej budowę, ma linki do filmów, które taką budowę ukazują, to dajcie znać w komentarzach, dajcie te linki. Na pewno znajdą się osoby, które to zaciekawi. I przypominam o lajkowaniu, subskrypcjach, kawach. Bez tego kanał pójdzie w kanał, no umrze. Że tak powiem, Bóg zapłać.